Hollywood w Poznaniu. Z tej strony Jacek Galankiewicz, kierownik magazynu firmy Hero Collection z Poznania. Firma nasza zajmuje się produkcją mundurowania do filmów. Firma produkuje e, mundury dla aktorów. Wśród nich e, był między innymi Brad Pitt. Jest to jeden z kilku mundurów, które Brad Pitt miał na sobie w filmie War Machine. Firma Hero Collection nie zajmuje się produkcją i wynajmowaniem mundurów tylko do filmów wojennych. To mundury chociażby te tutaj, użyte w serialu Stranger Things. I tu z ciekawostek, jeśli chodzi o mundury aktorskie, były mundury szyte dla Toma Cruise'a. Było poproszone przez filmowców, aby uszyć dla niego trzy komplety umundurowania i każdy w innym rozmiarze, tak żebyśmy nawet my tu w firmie nie wiedzieli, jakie on ma rzeczywiste rozmiary odzieży. Największą megaprodukcją firmy Hero Collection był Napoleon Ridleya Scotta, do której firma dostarczyła cztery tysiące kompletów postaci wojskowych. Jednym z naszych sukcesów jest udział w tworzeniu serialu The Crown, mundur księcia Filipa, stroi tak zwanych bifiterów czy hetmanów. Można powiedzieć, że oprócz samego Hollywoodu w Poznaniu mamy również Londyn.